Wiem, że już jest cisza wyborcza, że powinno się tonować wypowiedzi, ale słuchajcie, wybaczcie mi, muszę to powiedzieć. Muszę wam to wszystkim powiedzieć, bo mi to tak głęboko leży na sercu, że po prostu wkurwia mnie już ta pogoda w maju, słuchajcie dzisiaj. Tak jest zimno, jest dopiero po 10. Ja ledwo wylazłem z domu. Nic się nie chce, nie chce się ruszyć. Zimno jak cholera, piździ jak cholera, a daj to spokój, ludzie. No ale cóż, szkoda dnia, bo mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda się rozpocząć sianokosy i fajnie byłoby mieć wszystko gotowe, także na razie odkładam temat John Deere'a i zwężania kół, bo i tak nie ma sensu pryskać w taką pogodę. Trzeba się przygotowywać już na pełnej parze na sianokosy. Będzie co będzie i tyle. Także dzisiaj pewnie będziemy montować te kamery. I tak przeszedłem, kurde, te 10 metrów kabla to tak całkiem nie za dużo tam, gdzie ja chcę, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno do kamery cofania wystarczy, to najważniejsze, a reszta co będzie. A drugą najwyżej z przodu na przyczepie dam, nie z tyłu. I też jakoś będzie. <laughs> Dobra. Pierwsze co, na poprawę humoru albo na pogorszenie, idę zobaczyć, co tam w kukurydzy. I od tego zaczynamy dzisiejszy dzień, także zapraszam Was na pole. Tak patrzę, tak patrzę i większość z niej powstawała. Zobaczcie, listki wypuszcza, budzi się do życia. No są okazy toporne, tak jak to. Ale też, o, zielony czubek. Ta znowu zdechnięta. Z tej to już nic. Chyba będzie. Aczkolwiek jeszcze bym jej tam nie skreślał, bo jeszcze ziarno nie zmleczałe. No nic. Większość staje, większość żyje, tak jak idę. O, patrz, tu żyje, żyje, żyje. Jest dla niej nadzieja. No, obsada będzie mniejsza, z pewnością będzie mniejsza. Będą miejsca na polu, gdzie będzie trochę rzadziej, szczególnie na piasku ona dostała. Ale tak patrząc, w porządkach zaczyna się podnosić. Zaczyna rosnąć, odżywać.
Dostała po dupie i to mocno. Ale o, tak jak tutaj, to całkiem fajnie. Także będzie rzadsza, ale coś z tego będzie, więc ci, którzy komentowali poprzednie podejście, że a chodzi, opowiada kocopoły, to już to tylko do przesiania, gdzie tam to żyje, o. Wstaje, wstaje, nowy liść wypuszcza. Będzie żyło. Są miejsca, tak jak tutaj, że naprawdę jest skąpiej, połowa jej będzie. Ale moim zdaniem lepiej to zostawić niż na nowo siać. Raz, że koszt, a dwa, tu ta żyje, ta też żyje, to też zieleni się, o. He. Jest dobrze. Jest dobrze. Wyjdzie gdzieś obsada z 60 tysięcy na hektarze roślin. Ma to szansę zaplonować. Może szału nie będzie 13 ton, ale ziarna, ale coś będzie. Więc takie obawy niektórych nieuzasadnione. No tu są, to ta górka taka będzie słabsza, no. Ale są miejsca tam jak dołek dalej, to całkowicie 100% roślin przetrwało, więc no. Nie, to się wydaje, że tu nic nie ma, ale to wszystko jest zielone. Widzicie? O, ta też jest zielona. Też zaczyna rosnąć. Tylko jedynie czego tu potrzeba w tym momencie jej to ciepła. No. Także humor sobie poprawiłem z rana. Nie ma co skreślać. Przyjdziemy znowu za parę dni, zobaczymy. Zanim przejdziemy do przyjemności, to najpierw obowiązkiem trzeba zająć się tym zestawem. Go rozpiąć wreszcie. No tu Adrian trochę wyczyścił te nawozy, ale właśnie jeszcze tutaj pozostawało. Muszę te klapki pootwierać i to wydmuchać. No tak trochę chujowo to zostawić, no. Nie wiem, jeszcze będzie pewnie siewnik w użytku, ale i co jeśli nie będzie w użytku? Nie będzie się dało posiać kukurydzy, to go dziada jeszcze raz czepiać i czyścić. No to wiele nie zajmie. Także biorę się z tym, działam. Odczepiam.
I ciągnik troszeczkę obczyścić, bo będzie potrzebny na sianokosy. Nie ukrywając, wręcz niezbędny. 15 minut mi zajęło go obczyszczenie. Na sucho, no nie ukrywam, że z nawozami to już dużo sąsiad roboty zrobił, bo mi zostały tylko resztki w tych kieszonkach. Nie wiem, czy będzie siane, czy nie będzie siane. I tak go przygotowałem na 30%, bo na sucho go wyczyściłem, bez żadnego mycia, ani nic, troszkę szmatką poprzecierałem, sprężarką zdmuchałem, gdzie było grubiej. I tyle. Jak dla mnie to on może i zimować tak. Także biorę się, rozpinam zestaw, ciągnik do czyszczenia, do mycia i zapewne spinać go z kosiarami, tylko też się do tych kosiarek trzeba dobrać jakoś, bo tu tych wszystkich przydasiów to leży. Żebyście nie narzekali, że dawno nie było nic z pompowania, no to jest dzisiaj pompowanie. Pół szamba wyciągnęło i standardowo klocuś zapewne siedzi. Tak więc zaraz udrażniamy. Niby mam tu rękawicę, ale to już jest zmoczona po tych deszczach. Idę, przyniosę świeże, ja tą wyrzucę. Łowimy, łowimy. I co my tu mamy? Klocek. Trzeci do kolekcji. Jeden rozłąkany, ale był mocno przetarty, także podpinamy wąż i ciągniemy dalej. Teraz po korekcji to niestety standard z tymi klockami, ale tutaj widz był, oglądał i robota. Pozdrawiam cię serdecznie i mówił, że ma tą pompę zatapialną i że to też nie jest nic specjalnego, bo tam jak klocek wpadnie, trzeba tą pompę z szamba wyciągać, klocek udrożnić i dopiero tutaj wszystko mamy na wierzchu. No, a jednak jeszcze z miesiąc, dwa trzeba będzie z tymi klockami walczyć. Nomen omen. Także muszę iść po kolejny zestaw śrub, bo ostatnią tutaj wolną wkręciłem. Po drodze wyrzucę rękawice i wyłączę mieszadło. Mam nadzieję, że w tym czasie się nie psztyknie. Także cały czas trzeba pilnować teraz, jak te klocki są. No, teraz to jo. Tak być powinno. Obowiązki skończone, to można wziąć się za przyjemności. Czyli biorę się za montaż tego wielkiego brata. I tak patrzę, jak to kurde tu rozkminić. Tu by fajnie to pasowało na cybanciki przykręcić. Ale z drugiej strony to będzie tu dużo odstawione i będzie to się przeginać. To trzeba byłoby tak tutaj ulokować.
Ale wtedy będzie za nisko i będzie, kurde, tu cała prawa strona niewidoczna. Aczkolwiek tak byłoby najmniej ingerencji. Zaraz to rozkminię, zobaczę, czy mam jakiś cybank taki. Tu jest wiązka kabli. O, na szczęście jest długa to. Także ten cały bałagan, pierdolnik będzie schowany tu gdzieś na dole. O, tu będzie fajne miejsce to wszystko pochować. Tylko jakoś te złączki wyprowadzić, żeby łatwo i szybko te kamery podpinać. No tu nadawali kabli, kurde mol. Plus, minus. Jeszcze jakiś tam cudów wianków na kiju. No ale dobra. Jakoś zawalczymy z tym. No powiem wam, telewizorów to tutaj jak w Saturnie. Ale już powiem szczerze, coś tu zaczyna działać. O, tak jak widać, kamerkę sobie wsteczną mam już zamontowaną wstępnie. Ale jest pewien mały problem, bo dobrze by było gdzieś widzieć, to muszę doregulować kawałek zarys, kontur przyczepy, troszeczkę obraz do góry, żeby tutaj, o widzicie, w samych rogach coś jest widoczne. Także muszę to wszystko sobie poustawiać. Na razie wiecie, to jest wszystko tak robione na sucho. I pokażę wam lokalizację tej kamerki, bo tutaj, no nie ukrywam, waszymi sugestiami się pokierowałem i jest w tym miejscu. A dlaczego w tym miejscu? Żeby no, mniejsze ryzyko było uszkodzenia ewentualnego tej kamery. No i druga kwestia, tutaj nie będzie się brudzić, więc to też jest plus. A trzeci argument, bo chciałem to z tyłu na klapie zrobić, to jest taki, że jak otworzę klapę, to bym sobie zasłaniał i tak bym rozładunku nie widział i tak, więc mi się wydaje, że póki co się posłucham was, a zawsze później ewentualnie można będzie to zmienić. Co do przytwierdzenia tego, no to co, najprościej kurde do baniaka przykręcić. <laughs> Ale nie, to trzeba będzie tutaj jakiś płaskowniczek czy coś podłożyć pod te blachy i pyk, i do tego przykręcić. No ale to sobie wieczorkiem będę ogarniał, bo na razie spadam na obrządek, bo dzisiaj mam paszowóz dla jałówek do mieszania i chcę to w miarę wcześnie po ludzku ogarnąć i dopiero będę się tym zajmował. O, masa już pykła.
Się wyłączyła? Nie, jeszcze jest. O. No o to chodzi. O, mam tutaj widoczne elementy przyczepy. I czemu to jest tak ważne? Ach, zgasło. Czemu to jest tak ważne? Bo, ponieważ widzę, gdzie mam się odnieść, jakiś punkt odniesienia, tak? I już to jest przyjemniejsze cacy. O, tak to się załącza wszystko. I tak mniej więcej widać. Zaraz tu może będą jakieś... O, widzicie? Tak, 4 i ta jedna. Także tak sobie można to zrobić. Pogląd, ustawienia daty, tryb EDC, podgląd. A to nie, to tak. Nie jest to dotykowe, się człowiek przyzwyczaił, to jasność. Gdzie tym się... Nie wiem, dobra. Dajmy trochę jasności. Dobra. EDC. Dobra, trzeba to się pobawić, kurde, trochę będzie z tym, powiem szczerze. Może ustawienia. O, o to chodziło. Dobra, z pilota skorzystamy, może będzie łatwiej. A ten pilot to tyle wart, co wczorajszy śnieg. Dobra, już ja wiem mniej więcej, gdzie to ustawiać, także datę, godzinę, takie duperele to sobie poustawiam. No troszeczkę zniekształca parametry, ale już kurde przynajmniej widać, gdzie się cofa, czy coś na linii nie stoi. To jest podstawa. Jeszcze druga kamera na podgląd, co się dzieje w środku. I będzie gitarowo. No i na zakończenie obrządku, dzisiaj tak na koniec obrządku, nie na początek, wypadło mieszanie wozu jałóweczką. Może wrzucę więcej, to na wtorek rano będzie dopiero mieszanie. Tak żeby sobie niedzielę i poniedziałek odpuścić. To by głupie może i nie było. Przed obrządkiem jeszcze tą kamerę zamocowałem z tyłu i zacząłem ciągnąć kabel, tak jak ma on iść. I powiem wam, że te 10 metrów to tak na styk. Tą drugą właśnie będę się zastanawiał, jak zamontować, bo można zrobić tak, że dwa kable do niej zużyć, tak? Do trzeciej gdzieś poszukam, zamówię krótszy kabel, ale ta trzecia w sumie mi tak potrzebna i niepotrzebna na ciągniku. W wolnej chwili się ją zarzuci, tak? Ale najważniejsze teraz na przyczepę, żebym na skrzynię ładunkową tam wrzucił. Właśnie mam dylemat z umiejscowieniem tej kamery. Wszystko byłoby spoko, żeby nie ta pochyła ściana. Bo jak ustawię kamerę w trakcie zbioru będzie, to ok, ale jak ją pochyli, to już nie będzie nic widać i wyładunku też na przedniej ścianie nie będę widział, także muszę to z tyłu zamontować. Z tyłu i jeszcze jakoś u góry nad walcami. Także taki to temat będzie, więc stamtąd to już na pewno będę musiał dwoma kablami ciągnąć. Nie ma bata. No i tak to właśnie jest. Dobra, na razie zamieszam paszowóz i swoje dylematy na miejscu przedstawię, to może coś mi doradzicie sami, jak to sprytnie rozwiązać, żeby to wszystko hulało jak należy. Trochę słomy zostawić na jutro do wozu dla krówek. O, się trochę więcej zostawiło. <laughs> Jak widzicie, właśnie zainstalowałem drugą kamerę. Na razie kabel to tak roboczy, żeby go starczyło. No ale jeszcze wymaga korekty, bo nie widać walców wyładowczych, a jeszcze tutaj jest miejsce, gdzie spokojnie rotor złapie, także zaraz to sobie podregulujemy. I chyba w tym miejscu ta kamera zostanie, tak mi się wydaje. Myślałem, że będzie gorzej tutaj ją zamontować, a już wykorzystałem gotowy otwór w klapie tej tylnej przyczepy. Tutaj nic o nią nie będzie wadzić. O, coś takiego. Cyk, cyk, cyk. Może nawet bardziej. To jest do regulowania. Wyregulowania ewidentnie. Chcę po prostu widzieć walce wyładowcze. Chociaż urywek, żeby mieć widoczność, zanim taśma pójdzie, czy walce ruszyły. Bo jeżeli nie ruszą, to ja mogę to po prostu wcześniej wyłączyć. No, prawie, prawie, kurde mol. Jeszcze deko. Ale niestety widzę, że rotora nie będę widział. No nie da się dwóch pieczeni na jednym ogniu upiec. Trudno będzie bez widoku na rotor. Ale chcę mieć chociaż na walce wyładowcze. Bo zacząłem właśnie z tego tytułu, że jak czasami gdzieś tam materiału się mocno nazbiera, czy też jakiś na sprzęgle puści, czy łańcuch puści, to bywa tak, że sterownik pokazuje, że walce się kręcą, a one de facto się nie kręcą. Taśma na podłodze rusza i trzeba później wyrywać. Już nieraz tak miałem w historii, więc tutaj ta kamera zdecydowanie na walce wyładowcze będzie skierowana. I zostanie mi tylko Ogarnąć okablowanie. Tamten kabel mam dołem już puszczony. Tego niestety dyszka jest za mało. Idealnie byłoby 15. Są 15 w sprzedaży. Ale do poniedziałku, do wtorku mi to nie przyjdzie. A nie chcę mieć już tego na przyszły tydzień rozbebłane, tylko jutro chcę te kable po prostu poogarniać, żeby w poniedziałek już sobie rano spokojnie kosiarki czepiać, nożyki wymieniać i jak będzie pogoda, to jechać kosić. O, zaraz zobaczymy. No, teraz walce są widoczne, ewidentnie, nawet troszeczkę aż za dużo, ale to w tym rzecz. O to mnie chodziło. I na razie sobie po prostu ten kabel przedłużę drugą dziesiątką. Gdzieś ten nadmiar zapakuję. I więcej mi kamer nie potrzeba. Tą trzecią ogólnie to można byłoby tutaj gdzieś dać. Tak, żeby łącznik mijała. I by wtedy oryginalnego kabla wystarczyło. I też by to głupie nie było. <laughs> Nic ten pilot nie działa, wam powiem. Miał być pilot w zestawie. Kurno, on się nadaje, może baterii nie ma. Trzeba będzie jeszcze to sprawdzić, zweryfikować, ale to i tak zbędny gadżet. No. I tak to wygląda. Takie to combination. Także jutro tylko kable sobie rozprowadzę. Dzisiaj deczko jeszcze tego. Już od razu sobie wezmę klucza i dokręcę tą kamerę w tej pozycji, jakiej ma być. I myślę, że będzie zajebiście. Tutaj ta jest już przykręcona na stałe. Właśnie nie wiem, czy jej trochę w dół nie opuścić, żeby było lepiej. O, takie minimalne ustawienia. To sobie jutro już poogarniam. Także dzisiaj to by było na tyle. No, udało mi się tą drugą zamontować. Jeżeli nie będzie się sprawdzać to miejsce, no to zawsze mogę sobie przenieść w inne. To jest właśnie cały plus tej instalacji, że w każdym momencie mogę to sobie przenieść. Do tej kabla nie trytytkowałem, bo prawdopodobnie będą oba razem szły, oba razem będą wchodzić. A i jutro jeszcze te kable schowam. One nie będą tak się majtać, tylko będą wszystko ładnie, bo tutaj to rozplączę. Mam ten kabel zasilający z wtyczki, zrobiony na wtyczkę. Może będziecie się śmiać, ale dla mnie to jest najpewniejsze. Z wtyczki zasilający będzie tak, jeden kabel ten, drugi ten, wchodził tu do tej dziury. Tej dźwigni i tak nie używam, więc tam mam dużo miejsca i z niej po prostu będą trzy kable, trzy wtyczki wychodzić do kamer, do podłączenia. Nie wiem, może jakoś je tutaj przymocuję, żeby się nie dyndały.
I tak to, z tego też możecie się śmiać, ale ja jestem z tego zdania, że żadnych dziur, otworów ani innych dupereli w ciągniku się nie robi. Za ładny ciągnik, żeby go po prostu niszczyć, nie wiem. Tu można byłoby tu do podsufitki, ale to trzeba byłoby jakoś do tych śrub czy do tych śrub montować, żeby to było dosyć stabilnie. Czy tutaj do tych dwóch jeszcze przedłużyć, to jeszcze w ten sposób to by mogło być. Ale mi się wydaje, że tak też nie ma biedy. Te cybanty nie są aż tak mocno drażniące, tylko je przytnę kątóweczką, żeby ładnie były. Szkoda, kurde, że ten monitorek się tutaj nie zmieścił. To by było ideolo, ale no cóż. Jest jak jest, dobra. Włączam jeszcze raz, idę, ustawię kamerę i ją od razu przykręcę. I będzie na dzisiaj koniec. Także dzięki za oglądanie i widzimy się pewnie jutro z prezentacji całego, kurde, zestawienia.